Jestem przerażony tym, co się może wydarzyć w Rzymie po tym synodzie biskupów. Dałem wam tylko sygnał, skoro rozprawiono się z tajemnicą kapłaństwa, jeszcze 4 lata temu papież ustanowił rok kapłaństwa. Po 4 latach wszystko jest burzone. Wy sobie nie zdajecie sprawy, co się dzieje. To sakrament małżeństwa czy inne. To już nie ma nic mocy wiążącej. Kościół uderzył w samo serce. Czy oni się nie boją tych słów? Więc dobrze, pokażę wam, co uczynię mojej winnicy. Rozbiorę jej żywopłot, rozwalę ogrodzenie, by ją stratowano. Nie będzie przycinana ni plewiona. Dziś to się stało udziałem Kościoła. Każdy grzech jest sankcjonowany. Grozi nam, że biskupi usankcjonują grzech rozwodników. Dziś to jest coś nieprawdopodobnego. Sygnalizowałem wam problem, kiedy na początku pontyfikatu papież tak delikatnie powiedział: prawosławni mają 5 rozwodów. Wcześniej kazał się wpatrywać w prawosławnych, bo u nich jest prawdziwa adoracja, nie u nas. Tak zebrać słowa, żeby dopiero zrozumieć, jak to jest pykane. Jaki ogarnia wnętrze każdego prawego człowieka wierzącego w Kościele. Czyli to, co moja mama czcigodna czyniła w znakach w Kościele, dzieci, dziś jest B. To, co mama moja przestrzegała w życiu moralnym, małżeńskim, dziś jest B. To są rzeczy nieprawdopodobne, co się stało z winnicą Pana. Czekam jeszcze na reformę mszału. I jak nam wyczesają kanon. Wtedy dopiero zrozumiecie ten krzyk grozy mojego serca, co uczynili oni winnicy. Dlatego nie dziwcie się, że bijąc się o prawość, artykując krzyż grozy swego wnętrza na płaszczyźnie wiary, musicie stać się narzędziem Boga, bo to Bóg was posyła. To, co dziś słyszycie w Ewangelii. Posyła swoje sługi, posyła swoich proroków. Co oni robią? Tłuką, kamienują.
Podpowiadam naszym biskupom obradującym w Rzymie, zamiast mieć problem, czy rozwodników dopuszczać do Komunii Świętej, zaproponujcie wiernym, aby powiesili w centralnym miejscu obraz Matki Bożej. Matka Boża uratuje pozostałe rodziny, małżeństwa, bo decyzja o usankcjonowaniu rozwodników tylko będzie kolejną przyczyną usprawiedliwiającą kolejne rozwody. Takie bardzo proste. Co cię powstrzyma w bitwie o uświęcenie współmałżonka? Za późno się kapnąłem. Dobrze, że mam fonię. Może ktoś na Watykanie słucha mojego kazania, żeby zmienić myślenie. Ruszcie się ku niebu, a nie ku dewastacji i ku myśleniu świata. Niebo pomoże. Ratujmy tych, którzy trwają nieraz w dramatycznych układach małżeńskich. Jedno za drugim się rozwala. Wprowadźmy Matkę Bożą w dużym obrazie do naszych mieszkań. Otoczmy, spróbujmy wziąć do ręki różaniec, a Maryja mówi, że uczyni z naszej rodziny, z naszego małżeństwa, z naszego domu ognisko miłości.